Witam. Krótkie spojrzenie na rynek ropy przed otwarciem sesji USA. Zacznijmy sobie od tego, że mamy tutaj wybicie z tej trzydniowej równowagi. Tak? Już wczoraj dostaliśmy z niej wybicie, natomiast jeszcze pod koniec sesji dostaliśmy powrót do jej zakresu i na overnightie dostaliśmy wybicie. Ogólnie co widzę na ten moment, to jakby to wybicie trochę wygasa. Jest overnight, może się to zmienić, jak Stany przyjdą. Natomiast no nie jest to jakieś znaczące na ten moment wybicie, tak? Druga sprawa, która rzuca mi się w oczy, to mamy tutaj słabe szczyty w tej trzydniowej równowadze. Tutaj mamy niedokończoną aukcję. Tutaj można powiedzieć, że poprawiliśmy to, co mieliśmy poprawić. Oczywiście w takim wypadku, jak jest teraz, zalecane iść z wybiciem z równowagi. Natomiast ja sobie obserwowałem ten rynek i zbudowałem sobie longi. Zbudowałem sobie longi, jest to kontratrend. Natomiast nie jest to full size pozycja, czyli nie jest to po prostu całym size'em, jaki mam dozwolony na tą pozycję. Jeszcze nie jest jakby włożony w tą pozycję. Natomiast uważam, że jest potencjał na to. Jest potencjał na to, na powrót do równowagi i potencjalnie może być szansa tutaj na te wyższe rejony. Jeżeli zobaczę dzisiaj, że wejdziemy do tej trzydniowej równowagi i do zakresu, przynajmniej do wartości z dnia wczorajszego, to prawdopodobnie ja te longi przetrzymam, ze względu też na swapy, które mam dodatnie. Które mam dodatnie na ten moment, więc no opłaca mi się po prostu to zrobić i jeżeli tak się stanie, no to tak zrobię. Co jeśli warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że otwieramy się w tym momencie gapem. Więc jeżeli gap nie zostanie dość szybko domknięty, dostaniemy pewność do dołu, no to ja oczywiście się będę ewakuował z moich longów i raczej będę próbował jakoś wejść w shorta wtedy, tak? I będę próbował wtedy po prostu, nie wiem, zbudować pozycję short, jeśli mi się uda. Jeśli nie, no to trudno. Po prostu moje przeczucie było błędne co do dzisiejszego. Troszkę mi się podoba to, Na weekly przestaliśmy interwałować. Ale czuję, że tutaj jeszcze dostaniemy równowagę. To jeszcze, to znaczy już jest jakieś, jest to sygnałem prospadkowym. Natomiast to jest tylko jeszcze jeden wyznacznik. No obecnie mamy 100% short, tak? No bo większość handlu odbywała się poniżej settla. Tutaj też takie to sprzedawanie widać prowadzone jest od settla i odbiliśmy się tutaj kilka razy. No więc obserwacja, tak? Obserwacja. Czy możemy jeszcze zejść niżej? Możemy jeszcze przetestować dołki z overnighta. Natomiast jeżeli byśmy zeszli poniżej overnighta i handlowali niżej, no to raczej skłaniałbym się ku shortom, tak? Natomiast to, że ja poluję i to, co chciałbym zobaczyć na Stanach, no to domknięcie gapa i wejście w zasięg wartości niego. To jest to, co chciałbym zobaczyć przez pozycje, które zająłem obecnie, tak? No to tyle z mojej strony. Życzę dobrego dnia, powodzenia i ostrożność, bo te longi na ten moment są przeciwko jakby temu, co się dzieje, tak? Na bazie tego, co pokazał rynek ostatnio. Jeżeli będą szli, no to będą szli, to jeżeli zobaczymy pewność dołu, no to nie, to trzeba się ewakuować, tak jak ja to zrobię. I zalecane jest bardziej no iść z tym po prostu ruchem, tak? No to jeszcze raz powodzenia i sesji.